Kino przeciwko rasizmowi to jest cykl, przegląd filmów, który w sierpniu będzie można oglądać w kinie Nowe Horyzonty. Jednym z prelegentów będzie Julian Jeliński, Brody z kosmosu.
Dzień dobry, tak, dzień dobry.
Wręcz stworzony do tego, by rozmawiać na ten temat, by rozmawiać o kinie przeciwko rasizmowi.
<laughs> Tak, bardzo się cieszę, że nie powiem, że jestem współtwórcą, ale że dołożyłem swoją cegiełkę do tego, żeby ten cały przegląd kina, kino versus rasizm ruszył. Mam nadzieję, że może to nie będzie jednorazowa rzecz, a uda się z tego zrobić coś może cyklicznego. Więc jako, że nie chcieliśmy tylko pokazać kilku filmów, ale też troszeczkę zachęcić do dyskusji, troszeczkę poopowiadać, bo jednym z największych problemów jest to, że często ogląda się film, myśli sobie, okej, no dobra, tu pokazane jest coś. Jeżeli nie zna się tego backgroundu, nie rozumie się niektórych rzeczy, tak, to się na przykład nie potrafi docenić znaczenia.
Kontekstu. To.
To często dotyczy filmów popkulturowych, tych bardziej popularnych, gdzie myślimy sobie, okej, no dobra, tutaj ten temat, fajnie, rasizm czy coś tam, ale nie potrafimy się wczuć w sytuację szczególnie na przykład tych osób, które były dyskryminowane albo są dyskryminowane, albo których dotyczy rasizm i dlaczego pewien symbol, który się pojawił w tym filmie, jest tak ważny. Mimo tego, że kino nie jest jakieś specjalnie progresywne jako takie, to nie jest tak, że kino pierwsze co to od razu pcha się do przodu, żeby robić zmiany. Z reguły kino jest kilka lat do tyłu za zmianami społecznymi, ale udaje się zawsze moim zdaniem znaleźć przynajmniej kilka tytułów, które są ważne z różnych powodów. I tutaj mamy naprawdę ciekawy przegląd w tym względzie zarówno kino europejskie, jak i amerykańskie, jak i wielkie blockbustery, jak i mniejsze kino niezależne. I moim zdaniem jest tutaj naprawdę, nie będzie to tylko tak, że będziemy mieli jedną perspektywę, tylko naprawdę wiele ujęć i dzięki temu będzie można dużo lepiej zgłębić ten problem, a nie tylko gadać, a to widziałem w jednym tam filmiku na YouTubie i wszystko wiem.
Czyli nie jest to lewicowy, liberalny przegląd i nie są to lewicowe filmy.
<laughs> Nie wiem, czy nazwałbym je lewicowymi. Niektórzy na przykład nazywają...
Niektórzy takiego skrótu właśnie,
Tak, niektórzy nazywają Django jako film, który jest reakcyjny, który jest właśnie konserwatywny.
bo Django będzie to.
Tak, będzie Django, więc w ogóle jest taki chwyt często używany przez osoby, które chcą ukryć swoje uprzedzenia, że to jest lewicowe albo to jest lewackie, a więc odrzucamy od razu. Zamiast pomyśleć o kontekście filmu, albo o tym właśnie, że o czym mówię, że kino jako takie nie jest lewicowe, bo właśnie jest dosyć konserwatywne w swoim pokazywaniu relacji społecznych. Może być i rewolucyjne, jeżeli chodzi o techniki, ale z reguły spóźnia się, czyli pokażę na przykład parę całującą się gejowską x lat po tym, gdy już to jest normalnie akceptowalne. Jak długo musieliśmy czekać?
A jest akceptowalne?
No w Stanach powiedzmy, ja mówię amerykańskich troszeczkę, to już jest okej, bo seriale wygrały, telewizja jest bardziej progresywna i potrafi być bardziej progresywna, więc nie, jeżeli ktoś mówi sobie, ojeju, politykę mi się wpycha do kina, ja tylko idę na rozrywkę, no to jedną z rzeczy, którą przynajmniej ja będę starał się pokazać, że to nie jest tak, że da się oderwać filmy od znaczenia, właśnie powiedziałeś o kontekstu, od ideologii. To nie jest film tak, że film to jest tylko i wyłącznie rozrywka, że nawet jak weźmiesz tą warstwę podstawową, to nagle okaże się, że pod spodem to coś znaczy. Wykorzystanie konkretnego aktora, który coś robi, coś oznacza. Django jest tego genialnym przykładem, bo dla wielu to jest tylko i wyłącznie zabawa spaghetti westernem, ponieważ Tarantino kocha spaghetti western, to wszyscy wiemy. On kocha, kocha zabawę formą, że on kradnie sceny z różnych filmów i przerabia je. Ale to jest także film, który jest pierwszym katarzis dla czarnych, pokazujący czarnego, który bije właściciela niewolników, biczuje go. To jest film, który swoją drogą nie jeden historyk, który zajmował się niewolnictwem, mówi, że udało się temu filmowi nie romantyzować niewolnictwa. Jak spojrzymy na historię filmów o południu Stanów Zjednoczonych w Ameryce, to ogromna część z nich to jest tak, że jest przynajmniej jeden dobry właściciel niewolników, który jest takim troszeczkę Jezusem, który jest takim wyzwalaczem. Nawet w innym filmie, który będzie 12 Years a Slave, mamy taką postać, którą gra Brad Pitt.
Czyli zniewolony.
Tak jest. I to jest idealny przykład tego, że my z jednej strony myślimy, a to tylko taka fajna zabawa popkulturą, tu wrzuca Tupaka na przykład do muzyki, ale Tupac też nie bez powodu się tam pojawia, nie bez powodu pojawiają się odniesienia do Jamesa Browna, czyli do wyzwalających. Więc tutaj możemy sobie odebrać film na jednym warstwie, ale to nie znaczy, że pod spodem to jest troszeczkę jak z górą lodową. To, że widzimy kawałek nad wodą, to nie znaczy, że pod wodą nie ma ogromu, ogromu więcej i moim zdaniem im więcej wiemy, tym ciekawsze to kino się staje. I o tym też troszeczkę będą moje prelekcje. Nie tylko, żeby mówić, nie róbcie tak, bo rasizm jest zły, tylko zastanowić się nad różnym kontekstem, albo skąd to się bierze, albo co chciał ten film pokazać, albo dlaczego ten film ma trochę więcej znaczenia niż tylko jesteśmy wszyscy tacy sami. Bo to po pierwsze nie jest prawda, nie jesteśmy tacy sami, jesteśmy w cholerę różni, dobrzy, źli i tak dalej, więc na pewno też te filmy nie próbują nam powiedzieć, ojoj, wszyscy kochajmy się, peace and love, troszeczkę takie hipisowskie kino lat 70. Tego tutaj nie ma.
To co jest w takim razie?
<laughs> Za to mamy, tak jak już mówiłem, mamy europejskie filmy troszeczkę takie skromniejsze, mamy filmy dokumentalne, dwa filmy dokumentalne dotyczące Stanów Zjednoczonych, w tym jeden oparty na pisarstwie Jamesa Baldwina. James Baldwin to jest jeden z wieszczy amerykańskich, człowiek, który napisał Następnym razem pożar między innymi. Dużo rzeczy było jego tłumaczonych na język polski. To był w ogóle osoba, która wymykała się w latach 60. i 50. wszelkim definicjom amerykańskim, ponieważ był zarówno gejem, jak i czarny, więc już w tym momencie mózgi amerykańskich konserwatystów wybuchały, bo jak to jest możliwe?
Jeszcze brakowałoby tylko, żeby był Żydem, tak?
<laughs> Tak, jeszcze w dodatku była osobą, która spędziła kupę czasu we Francji, w tej zdradzieckiej Francji, więc Jezus Maria, najgorszy człowiek, ale był genialnym wieszczem w tej kwestii, jak on analizował problemy społeczne Stanów Zjednoczonych. Naprawdę polecam zresztą poczytać Następnym razem pożar. I ktoś wziął te teksty jego i przełożył, właściwie wykorzystał jako narrację i w połowie scenariusz do filmu dokumentalnego, dzięki czemu patrzymy na współczesną Amerykę oczami człowieka, który analizował lata 60., lata 50., co obecnie się dzieje. Czyli mówimy o latach, w którym czarni walczyli dopiero o prawa obywatelskie. Trzeba o tym pomyśleć, jeżeli ktoś z Państwa ma 7 dyszek na karku, albo ma ojca i tak dalej, Każdy z nas ma ojca, więc można pomyśleć, ojciec żył w momencie, w którym czarni nie mieli równych praw. Nie mogli głosować i tak dalej. Więc to nie jest odległa prehistoria, to jest coś, co nas dotyczy bardzo fizycznie. I to z reguły tak się mówi, a niewolnictwo 400 lat temu, to na nikogo nie wpływa. I jak nagle zaczyna sobie człowiek uzmysławiać, albo na przykład przypomina sobie, że ostatnie ludzkie zoo w Belgii było do 1959 roku. Ludzkie zoo, czyli się brało osoby z Afryki albo z jakichś egzotycznych miejsc, no i przychodzili biali, oglądali. Ciekawy jesteś Indianinie w cudzysłowie. To w tym momencie nagle uzmysławiamy sobie, że to nie jest tak, że to jest problem, a to nie mój problem, to byłego pokolenia, ja nic nie zrobiłem. Nie, to wszystko na nas wpływa i nie można powiedzieć, że tak nie jest. Szczególnie, że potrafimy nienawidzieć Rosjan czy Niemców za rzeczy z pierwszej, drugiej czy tam z rozbiorów i my wciąż czujemy urazę do nich, ale gdy obracamy sytuację i mówimy o wpływie niewolnictwa, to nie, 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 to zapomnijcie o tych, musimy się wszyscy nawzajem kochać. No nie, no i to jest jeden z tych celi, który będę starał się przekazać na jednym z tych wykładów, bo jeszcze poza tym będzie dyskusja. Będzie między innymi autorka książki o Ku Klux Klanie. To będzie po seansie, o Jezus Maria, teraz mi chyba wypadło, czy to jest 20, czy to jest Spike Lee, czy <laughs> chyba Rób co należy, tak, więc to też jest cudowny pomysł.
Chyba Rób co należy. Kolejny ważny film właśnie.
Tak, kolejny ważny film i to też jest świetna analiza, zobaczyć sobie, jak na samym końcu lat 80. Spike Lee widział, co się stanie w momencie, w którym czarni będą czuć się bezsilni. I Spike Lee w tym filmie czasem wydaje mi się, że lepiej tłumaczy cały wybuch i wszystkie zamieszki po śmierci George'a Floyda, niż nie jeden polski analityk, czy jakikolwiek analityk, który próbuje odpowiedzieć. Czasem bezsilność prowadzi do skoku w ekstremum. I jeżeli wydaje nam się, że to jest niezrozumiałe, no to zastanówmy się, dlaczego zaczęło się Powstanie Warszawskie, gdzie nie mieliśmy żadnych szans wygrać, a było po prostu popchnięciem nas do ściany i w tym momencie nie było nic innego, co mogliśmy zrobić. I uważamy to za najważniejszy zryw państwowy w historii praktycznie naszego kraju, ale gdy obróci się sytuację i zobaczy się podobną motywację, nagle stajemy się ślepi i nie widzimy tego, nie potrafimy zauważyć, że czasem popchnięci i pozbawieni nich możliwości ludzie sięgają po dramatyczne środki.
Tak, o tym też film Nędznicy francuski, którego nie będzie na tym cyklu, ale jednak...
Tak jest! Tak jest, film Nędznicy, który bardzo polecam. Nie Les Miserables wersja z Russellem Crowe. Nie, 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 ten nowszy. Bo jestem przekonany, że ktoś teraz będzie wyszukiwał i tak Russell Crowe, Anne Hathaway? Nie, nie ten, ten nowszy i jest dużo, dużo ciekawszy.
Właśnie, ja też wspominałeś o George'u Floydzie, bo to chyba był jeden z pretekstów, żeby ten cykl...
To jest ciekawe, bo znaczy nie wiem, czy sama śmierć, właściwie samo morderstwo George'a Floyda przez policjanta Dereka Chauvina i 6 policjantów, którzy nie udzielili, nie zatrzymali swojego kolegi, gdy ten przez 8 minut 46 sekund siedział na karku i potem już kilka minut, po tym jak już osoba praktycznie już nie żyła, Ale reakcja społeczeństwa amerykańskiego i to jak bardzo szeroko, jakim echem odbiło się to jedno wydarzenie. Bo takich sytuacji, i ja zresztą tym się też zajmuję troszkę zawodowo, więc takich jest praktycznie codziennie, możemy znaleźć kolejny przykład nieuzasadnionej agresji policjanta wobec czarnej osoby. Ale to po pierwsze zostało złapane na kamerze, po drugie jakimś cudem akurat ten element tak pobudził moralność, tak uderzył mocno, że wpłynął na wiele osób. Ja się bardzo z tego powodu cieszę. Wciąż mamy zamieszki w Stanach Zjednoczonych w wielu częściach tego państwa, między innymi w Portland w Oregonie, więc ta sprawa nie została załatwiona. To nie jest tak, że nagle jest lepiej, ale nagle przynajmniej część Amerykanów i może część ludzi na całym świecie uwierzyła wreszcie, że to nie jest tak, że czarni kłamią, bo bardzo często...
Wciąż są takie opinie mimo wszystko.
Oczywiście, oczywiście, że są, oczywiście masz rację, że są, ale ciężko jest, oglądając ten film, znaleźć jakiekolwiek wytłumaczenie zachowania tego policjanta. I gdy nagle zaczęły wypływać na przykład jakieś inne zachowania z poprzednich lat albo inne sytuacje i ktoś zaczyna argumentować i mówić nie, nie, ponieważ coś tam, albo mówi, że to tylko złe jabłka, to nagle okazuje się, że to nie można tego nazwać tylko i wyłącznie złymi jabłkami, ponieważ tam był jeden policjant mordujący, sześciu się gapiło. Potem mieliśmy osobę, która była koronerem, która szukała wymówki i w autopsji były jakieś tam, a może to wcale nie to, że ktoś klęczał mu na karku, tylko może narkotyki, o których nie wiemy. Więc zauważamy systemowy problem, że to nie jest tylko ta osoba, to są osoby wokół, które go broniły, to są osoby w policji i gdy zauważa się, jak bardzo szeroki jest ten krąg, to nagle ciężko jest powiedzieć, że kurczę, że to mnie nie dotyczy. Bo wcześniej czy później będzie mnie to dotyczyć i amerykańskie zamieszki, gdzie zostało aresztowanych, pobitych, trafiło do szpitala, gdzie zginęło już kilkanaście niewinnych osób, często z powodu ataków policji nieuzasadnionych, pokazuje, że to nie jest tylko problem czarni-biali, że to jest po prostu problem w tym momencie akurat władzy, która nie ma ani odrobiny restrykcji, gdzie nie ma kontroli nad tą władzą. To jest inny problem, ale on wypłynął z tego rasizmu i z tego, jak bezkarnie czuje się pewna część Ameryki, żeby krzywdzić inną część.
Taki to przecież problem, który od lat istnieje.
Oczywiście tak, jest to. Dlatego też filmy na ten temat powstają. Ja gdybym mógł, możemy jutro zacząć festiwal, ja wam będę pokazywał od lat 50. po dziś dzień filmy, które te tematy poruszają, problemy delikatniejszy sposób albo ostrzejszy. 1969 rok, zaraz przed startem nurtu Blaxploitation, powstaje film, który mówi o tym, jak Czarny morduje policjanta po tym, jak ten policjant kilka razy go próbuje no, aresztować, a tak naprawdę nie tyle aresztować, co wyciągnąć od niego pieniądze. Próbuje tak naprawdę wywozi go za plecze miasta i tam chce mu władować kółkę. Jakimś cudem udaje mu się uciec i on ucieka przez cały film właściwie. Jest to film, gdzie płonie policyjny wóz. To był jeden z najbardziej takich rewolucyjnych filmów, który potem rozpoczął nurt, który został w pewnym sensie wykupiony przez białych producentów, bo zobaczyli pieniądze w tym i został bardzo ładnie wykastrowany. Ale rozpoczął go rewolucyjny krzyk, gdzie policjanci, co było oczywiste dla wszystkich czarnych widzów, traktują inaczej czarną społeczność niż białą. Więc jak najbardziej ten temat, i to nie jest tak, że my obejrzymy te filmy przez cały miesiąc i nagle problem zniknie. Ale jeżeli jedna osoba spojrzy troszeczkę inaczej, no to zrobiliśmy dobrą robotę i o to chyba chodzi.
Czyli jak są w stanie choć trochę zmienić te filmy?
<laughs> Mi się wydaje, że tak. Mi się wydaje, że tak i pamiętam jakiś czas temu, bo jest ten element empatii. Film jest w stanie wywołać w nas empatię. Czasami potrafimy płakać przez coś, co zobaczyliśmy. Im częściej coś widzimy, tym bardziej to nas dotyka. I wydaje mi się, że pewnego rodzaju kino w Polsce nie jest specjalnie popularne. Możemy zobaczyć popularność filmów dotyczących przemocy wobec czarnych w ostatnich kilku latach. To są jedne z najgorzej oglądanych filmów. Mimo tego, że są na przykład znakomici aktorzy, w tamtym roku mieliśmy, w tym roku leci Tylko Sprawiedliwość z Michaelem B. Jordanem i Jamie Foxxem i Brie Larson, pustka w kinach. Mimo tego, że bardzo dobry film.
Może też epidemia trochę jednak.
Można tak, ale ten film jest... Byłem na innych filmach już po epidemii, w sensie teraz było więcej osób na złych animacjach. Więc jeżeli dzięki temu, że więcej osób zwróci na to uwagę i obejrzy, to czasami nawet jak nie chcemy tego poczuć, to to poczujemy. Taki był efekt Zabić Drozda, gdzie mimo tego, że no mamy południowego policjanta, adwokata, który broni czarnoskórego, który jest niesłusznie oskarżony, to mimo tego, że nie chcielibyśmy się może nawet z nim utożsamiać, to wcześniej czy później uderza nas i zaczynamy czuć empatię dzięki opisowi, dzięki grze aktorskiej, dzięki tym scenom. I tutaj jest troszeczkę podobnie. Wydaje mi się, że to jest ten efekt, który może wywołać. To nie jest tylko szokowanie, ale 12 lat Zniewolony, podobnie jak Django, poruszają właściwie bardzo podobny problem i na przykład te filmy potrafią nam pokazać, jak bardzo ogromny wpływ na całą społeczność potrafił mieć coś, co wydawać by się mogło, że to jest niezwykła, niezwykła, odległa historia.
A film Czarna Pantera, którego nie będzie na tym przeglądzie.
Aha. To jest ciekawe, w sensie ten film nie bierze się z tego punktu, nikt nie analizuje tego filmu pod tym punktem, właściwie w Polsce nikt nie analizuje, mimo tego, że Każda osoba z obsady, producenci, reżyser, scenarzysta, każda osoba mówiła, że takie jest znaczenie tego filmu. Jedną z pierwszych rzeczy jest wyobraź sobie, co by było, gdyby Europa nie ograbiła Afryki. Gdyby nie było tych, to jest właściwie całkowitego wyniszczenia, bo gdzieś jak się szuka obliczeń, ile miliardów dolarów straciła Afryka przez kolonializm, to liczby sięgają właśnie nie miliardów, tylko trylionów. Nie mówiąc już o rozwoju chociażby, no, jeżeli chodzi o ilość ludzi, którzy by tam mieszkało, bądź co bądź, kilkadziesiąt milionów zostało wywiezionych z Afryki, połowa umierała w drodze do, minimum połowa. Więc Black Panther jest może dla nas, Polaków, może dla nas, Europejczyków, mniej zrozumiały, bo nie potrafimy pomyśleć, jak to jest nigdy nie mieć swojej ojczyzny. Mimo tego, że przecież żyjemy w Polsce, gdzie nie mieliśmy ojczyzny w momencie, kiedy byliśmy pod zaborami. Ale nasza empatia najwyraźniej jeszcze aż tak daleko nie sięga. A tutaj nagle dostajemy film, który nawet w wyobrażonej historii daje czarnym, którzy nie znają swoich korzeni, bo zostały im odebrane, ponieważ zostały im siłą zabrane, nagle dostają wyobrażoną nową, nazwijmy to, ojczyznę. Ojczyznę, która jest słynna ze swojej ekscelencji, jak to gdzieś tam się w filmie pojawia. Więc tam ten wpływ jest cudowny. Plus mamy też, jak to się ładnie mówi, piękne modele, do których mogę się odwoływać. Mamy piękne, silne kobiety, pięknych, silnych mężczyzn, którzy nie tylko są silni, jednym z tropów zawsze było to, że czarny musi być silny, agresywny i tak dalej, ale są najlepszymi naukowcami, są najlepszymi sportowcami, królami i tak dalej, lekarzami i tak dalej.
Lekarzami.
Więc nagle to dzieciak, który sobie teraz ogląda, który do tej pory zawsze widział tylko, że proste skojarzenie, Superman biały, super równa się biały, zły równa się czarny. Nagle widzi, że może to obrócić.
Ja też ostatnio Spider-Man czarnoskóry.
A to oczywiście, znaczy to ostatnio powstał już dobre kilkanaście lat temu, ale najlepszy film o Spider-Manie ever.
No tak.
Into the Spider-Verse bardzo, bardzo polecam. Jest cudowny eksperyment społeczny, który był robiony od lat 30. XX wieku przez, nie przypomnę sobie imienia, ale przez Clarka, psychologa, który, to jest tak zwany The Doll Test, gdzie pokazywało się malutkim dzieciom, kilkuletnim lalki. Czarnej, białej, tam potem to zwiększono do trzech kolorów. I po prostu opisuj te lalki, one się praktycznie niczym nie różniły. I dzieci czarne automatycznie niejako mówiły, że dobra lalka jest biała lalka, zła lalka jest czarna lalka. To pokazuje, jaka jest ogromna siła symboli. I my o tym zapominamy cały czas, mimo tego, że to jest tak ważne, że od małego taka osoba wyobraża, patrzy w lustro niejako i widzi że siebie jako osobę złą, jako osobę brzydką, gorszą, dokładnie.
Gorszą.
Sam fakt, że po latach 60., właściwie chyba nawet po 70. mieliśmy wciąż mnóstwo kosmetyków, które były skierowane do czarnej społeczności, których celem było wybielić skórę i wyprostować włosy, ponieważ to są rzeczy brzydkie i trzeba je ukryć. Jeżeli masz takie symbole non-stop z każdego elementu popkultury w ciebie uderzające, Naprawdę nie sposób nie docenić, co się dzieje, gdy nagle obracamy to i nagle mamy czarnych superbohaterów. Więc Black Panther ogromną rolę. Ja nie wiem, czy... Ja wiem, że to dziwnie zabrzmi, ale nie wydaje mi się, że mogłoby dojść do tych wszystkich zajść, które obecnie mamy w związku ze śmiercią George'a Floyda, gdyby nie Black Panther. Także Black Panther zobaczony przez białych. Ta siła empatii, siła zobaczenia czegoś poza stereotypem jest tak mocna, że my sobie po prostu tego nie zdajemy sprawy, mimo tego, że przecież ulegamy reklamom, nie wiedząc o tym, ulegamy siłom symboli na co dzień, a myślimy sobie, nie, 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 ale innych to nie dotyczy, tylko ja czasem ulegam, więc oczywiście.
Ale jest jeszcze serial Watchmen, gdzie z jednej strony czarnoskóra bohaterka, ale też problem morderstwa w Tulsie, który długo nie został przepracowany, właściwie wciąż chyba w Stanach nie został i dzięki temu serialowi został nagłośniony.
<laughs> Wciąż nie został przepracowany. <laughs> Został nagłośniony i to jest bardzo ciekawa rzecz, bo mówimy o serialu superbohaterskim. Mówimy o serialu superbohaterskim, który wydaje się, no mówimy o fikcji. Tyle, że po pierwsze sam komiks był bardzo mroczną satyrą na Stany Zjednoczone w latach 80. I też opierał się ogromnie na prawdziwej historii, na prawdziwych wydarzeniach politycznych. A tutaj ja nawet się spotkałem z tym, że osoby recenzujące ten serial nie były w stanie uwierzyć, że pierwsza scena, najważniejsza, która otwiera ten serial, to są prawdziwe wydarzenia. Bo nie byli w stanie przyjąć do wiadomości, że jedyny nalot w historii Stanów Zjednoczonych, nalot na, jeżeli chodzi o terytorialne, nie liczymy Pearl Harbor, jedyny nalot obcego niejako, w cudzysłowie, wojska na terytorium Stanów Zjednoczonych, to jest nalot obywateli białych na czarnych, żeby zniszczyć miasto, które naprawdę dobrze prosperowało. Jak człowiek próbuje sobie to się wydaje tak irracjonalne, że tylko w komiksowym świecie coś takiego się może wydarzyć, a potrzeba było komiksowego wyobrażenia, byśmy my sobie o tym przypomnieli. To tutaj siła filmu potrafi być znacznie większa niż jednego przemówienia jednego polityka i ja bardzo się cieszę, że Watchmen w tę stronę poszło i nie bało się dalej kontynuować ostrej krytyki Stanów Zjednoczonych. To nie jest tak, że lewo-prawo, bo to jest krytyka, która uderza w obie strony, moim zdaniem, przynajmniej porówni, że mówimy o demokratów i republikanów.
To prawda. To kino kontra rasizm, kto wygra tę bitwę, tę wojnę?
<laughs> Kino nie wygra, przepraszam, kino nie wygra tej wojny, bo rasizm to niestety, jak to kiedyś ktoś mądrze powiedział, że Hitler obejrzał film Dyktator z Charlie Chaplinem i śmiał się na nim i to był jego jeden z ulubionych filmów. Innymi słowy, no to, że Charlie Chaplin ośmieszył Hitlera i bardzo możliwe, że w Stanach Zjednoczonych wywarł wpływ na fanów nazistów, a mieli przeogromną grupę, którzy bardzo długo wierzyli, że Stany Zjednoczone powinny wziąć udział w wojnie, ale po stronie Hitlera.
Więc niestety ten film nie wygrał z Hitlerem, to wygrały wojska, ale na pewno przyczynił się do tego, żeby zmienić kilka, kilka umysłów. I jeżeli te kilka umysłów zostanie zmienione i te kilka umysłów będzie działać i wyjdzie poza salę kinową, wyjdzie protestować, wyjdzie zagłosować, wyjdzie po prostu powiedzieć stop, gdy ktoś w autobusie zachowuje się debilnie, a nawet w naszym kochanym Wrocławiu znamy takie sytuacje i wiemy, że takie rzeczy się dzieją. I jeżeli ty zareagujesz, no to ty zrobiłeś już więcej, by powstrzymać rasizm, niż jakikolwiek polityk, który zrobi jakiś tam ładny wpis albo będzie raz głosował w tę czy w inną stronę.
I kto wie, może tak stanie się w sierpniu za sprawą przeglądu w kinie Nowe Horyzonty. Zapraszamy więc i dziękuję za rozmowę.
Dzięki wielkie.